Witajcie kochani. Taki fajny temat się przejawił w mojej przestrzeni i, i warto do tego wracać, bo tak wielokrotnie gdzieś tam te tematy się przejawiają, co znaczy czuć sercem, otworzyć serce, czuję, nie czuję i tak dalej. I dla mnie to jest bardzo ważne w tym to, w tym moim rozpoznaniu, moim uświadomieniu tego, kim jestem, to to, że no, jak sami widzicie z doświadczenia, czasami czujemy, czasami nie czujemy, prawda? Więc dla mnie, jeżeli mówię o sercu, oddech serca, to jest taka idea, która bardzo mocno jest dla mnie taka bardzo integrująca, bardzo ważna. To jest to związane z tym, że tak naprawdę serce dla mnie to jest całość mnie uświadomiona w zakresie mi dostępnym. Po prostu świadomość się rozszerza i my się przeglądając wzajemnie w sobie, się rozszerzamy, rozwijamy, inspirujemy, pokazujemy sobie to, co mamy tak naprawdę w sobie. Pokazujemy swoim, każdy swoim tancem. I to jest niesamowite, że w momencie, kiedy my tak właśnie się wzajemnie inspirujemy, rozszerzamy, budzimy się w tej świadomości, to to wiąże się z integracją, z harmonią, z homeostazą. To są takie elementy, które są naturalnie spajające nas w całości, czyli umysł, odczucia, myśli, odczucia, ciało fizyczne, tak mówiąc bardzo najprościej, bo jeszcze są inne warstwy. One się integrują, są w zgodzie, są w harmonii. A wraz z tym, kiedy to jest w harmonii, to wtedy jesteśmy w stanie mieć percepcję, mieć dostrzeganie, zdolność się wtedy budzi, dostrzegania siebie w całości poprzez to, że dostrzegamy różnego rodzaju informacje. Czy to przez odczucia, czy przez myśli, czy przez jakieś e, ruchy energii w ciele fizycznym. I tak naprawdę, kiedy my się rozszerzamy w całości, obejmując siebie, to tak naprawdę dla mnie to jest otwarcie się serca. I to wtedy jest przepływ. Nie ma czegoś takiego jak e, zamykanie serca. Bardziej to widzę w kontekście takiej dezintegracji, że te elementy są, nie są e, w harmonii, w przepływie, w integracji i to powoduje taki, takie odczucie, taki wniosek umysłu, że jest serce zamknięte. Ono jest cały czas otwarte, ale w niej się dzieją różnego rodzaju pogody. Bym tak powiedział. W tej przestrzeni nas dzieją się różnego rodzaju stany pogodowe, które czasami nieraz zasłaniają słońce, czasami na, przynoszą deszcz, a czasami bardzo burzliwy wiatr lub delikatną bryzę.
która nas tak cudownie relaksuje w bardzo gorący dzień. I to jest bardzo dla mnie ważne, że yy, to serce to jest całość mnie zintegrowana w przepływie. Ale teraz jest taki element jak ego. Mówi się o tym, żeby gdzieś tam, no właśnie, ego jest przyjacielem, inni mówią, że jest nieprzyjacielem. Chcę teraz też to wyjaśnić ze swojej perspektywy. Czym dla mnie jest ta, to opakowanie, przez które się wyrażamy. Tak naprawdę wielokrotnie mówię wam o tym, że czasami się do opakowania przywiązujemy tak bardzo, do pewnych ról, do pewnych obrazów siebie, do pewnych etykietek o, o sobie, do pewnych czegoś tam, że stajemy się niewolnikami tego, jakiegoś światopoglądu, jakiejś wizji e, siebie, postrzegania siebie. E, patrzymy się w lustro i tak zapatrujemy się w to lustro, że och, ach i po prostu nie możemy się oderwać od tego, a jak się pojawi zmarszczka, to od razu <gasps> obraz mój się zaczyna starzeć. <laughs> Tak naprawdę to, to, co gdzieś tam myślimy, to, co odczuwamy, nasze reakcje, te obrazy, etykietki, te wszystkie sukcesy, które sobie możemy poukładać na półce z książkami, czy na ścianie powiesić z obrazami, które i tak potem idą do śmietnika, ale to wszystko tak naprawdę budujemy i gdy się z tym identyfikujemy, to to po prostu tworzy taki egregoryczną, energetyczną istotę, którą się prezentujemy. A że często jest tak, że my jesteśmy niewolnikami tej energii, którą sami sobie dokarmiliśmy, nie ma w nas czystego przepływu, to zaczynamy funkcjonować według tego, jak ta, ten obraz siebie samego stworzyliśmy i on nas determinuje w różnych sprawach życiowych, partnerskich, rodzinnych, praca, e, nie wiem, intymność, kochanie siebie. Pff, masę. Często jest ten obraz tak budowany przez nas, bo słuchamy wszystkich na zewnątrz, wspaniałych nauczycieli i mamy wspaniałą, mocną, intelektualną konstrukcję. Jeszcze ona się e, udrożni neurologicznie i będziemy emocjonalnie i e, mentalnie i jeszcze do tego fizycznie zintegrowani. Ale to będzie dla nas takie bóstwo, tak się tego będziemy trzymać, że życie zazwyczaj to rozpierniczy, by pokazać, że tego się mamy nie trzymać. Że przejawy nasze są tak bardzo różnorodne i tak wyjątkowe w każdym doświadczeniu, że należy je objąć w całości. To taka dygresja. I teraz powiem wam, że to jest ciekawe, że yy, A może to, to już roz, rozwinę w następnym, następnym filmiku, jak, bo to jest takie niesamowite, że kiedy to dostrzegamy, to zaczynamy widzieć, że, albo teraz powiem, to jest ważne, że gdyby nie emocje, nie odczucia, aha, to jest jeszcze takie ważne, że widzicie, raz czujemy, raz nie czujemy. Jak się identyfikujemy przez odczucia, czy przez jakieś widzenie siebie, jakiś obraz, on może być naruszony, zburzony, zmieniony. Odczucie może być, może nie być. I nie jest to warstwa do tego, żeby na niej budować. Jeżeli się czujemy serce otwarte, a raz nie czujemy, no to to jest jakość, na której chcemy budować? Czy można powiedzieć, osadzać się w niej, czy odkrywać się? Tam jest wiatr zmian. Cały czas zmiana jest. I kiedy my się rozszerzamy, zaczynamy widzieć, że w nas te zmiany się pojawiają. I teraz jest ciekawe to dla mnie i ważne to jest, że tak naprawdę w, w myślach, odczuciach, w emocjach my się przeglądamy. Gdyby nie one, to nie widzielibyśmy siebie. Też kiedyś o tym mówiłem. I jedynie co to zaczynamy tak zapatrywać się w to lustro, które pozwala nam dostrzegać odczuciami, myślami, obrazami, kształtami, fizycznością, pozwala nam doświadczać siebie, przeglądać się, ale tak zapatrujemy się w tym lustrzanym odbiciu, że zaczynamy przylegać do tego e, odbicia i trzymamy się kurczowo, a wszystko się rozpiernicza, choruje i po prostu się burzy, wojna robi się i walka jest o lepszy la, raj na ziemi, a tu cały czas to samo się dzieje. To są narzędzia, przez które my się wyrażamy, przez które się przeglądamy, doświadczając życia. Bez odczuwania, bez emocji, bez ups, jedzenia, bez seksu, bez rodziny, bez dzieci, bez pracy, bez wszystkiego. Nagle wszystko się nam e, rozmywa i jest kompletna cisza. Nie ma nas w efekcie końcowym. Więc potrzebujemy zobaczyć drugi punkt, by siebie dostrzec. Odczuć drugi punkt, by siebie dostrzec. Rozpoznać siebie, pomyśleć sobie, ubrać się w jakąś myśl, opowieść, by siebie dostrzec w jakiejś roli. I tak to wygląda. Tak więc, kochani, widzicie, to jest proste. To jest, kurde, mega zajebiście proste. Yy, tylko my Tak mam wrażenie, że próbujemy to rozkminić, tak sobie poukładać w umyśle, ale układanie w umyśle jest przestrzenią chwiejną. Układanie w odczuciu, że będę teraz czuł, że czuję, czuję siebie, jestem, a tu nie czuję siebie, o, nie ma mnie, albo jestem zgnieciony. Układanie na tych przestrzeniach, budowanie na tych przestrzeniach percepcji jest wciąż prowadzące nas do chwiejności. Aż to puścimy i zobaczymy, że to w swojej kolorystyce jest chwiejne, jest zmienne. I nagle wow! O, widzę siebie i w tym, i w tym. I w całości siebie składam. I nagle się to wszystko puszcza i uśmiecha od wewnątrz. Poza tymi opowieściami o sercu zamkniętym, otwartym, o ukrzyżowanym ego, o, o ego przyjacielu i tak dalej. Zaczynamy widzieć to z innej perspektywy. W ogóle to powiem wam, że już od jakiegoś czasu strasznie mi są niewygodne te etykietki. To jest serce, słowa, dusza, duch, odczuwanie duszy, ducha. W ogóle są przeróżne rodzaje historie. Ale kiedy tak sobie spojrzymy na siebie w całości, bez tych etykietek, nagle widać wszystko. Tak więc, kochani, zachęcam do oddechu serca. I to może brzmi tak już, znowu mówię o tym oddechu serca. W tej pauzie pomiędzy wdechem a wydechem wydarza się wszystko. A z każdym takim świadomym oddechem pojawia się jakość życia, która jest nie z tej ziemi. Inaczej. Zachęcam do refleksji nad tym, że tak naprawdę im więcej my uczynimy w swoim życiu świadomych oddechów, tym bardziej odkrywamy, jak się rzeczy mają. Zapominając o oddechu, zapominamy o sobie. Cały czas przyjmujemy i dajemy. A kiedy przestajemy być tego świadomi, to tak naprawdę przyjmujemy i dajemy z automatu. A my wraz z uświadomieniem sobie tego odkrywamy, że możemy kreować swoje życie poprzez wybieranie swojej odsłony, swojej reakcji i nie wplątywaniu się w jakieś dziwne miary umysłu, dziwne chcieństwa, które tak naprawdę nas krępują.
Oj, temat jest szeroki i tak wiele jest fajnych rzeczy do omówienia. Ale to wszystko wiecie. Najlepszego dla Was, kochani. Trzymajcie się. Hej.